Cześć, tu ThrashingMad, witam i zapraszam na kolejny odcinek Historii na szybko. Dziś omówimy kolejną część rządów Władysława Łokietka. Dowiemy się między innymi o eskalacji polsko-krzyżackiej wojny, rosnącym zagrożeniu ze strony Czech, czy też o pierwszych, nie do końca zręcznych działaniach dyplomatycznych młodego Kazimierza Wielkiego. Pod koniec tysiąc trzysta dwudziestego ósmego roku Jan Luksemburski wyprawił się na krucjatę przeciwko Litwie po stronie zakonu krzyżackiego. Skierowana do Żmudzi wyprawa zapewne podbudowywała prestiż czeskiego władcy, miała jednak także znaczenie praktyczne. Była bowiem wymierzona w sojusznika Władysława Łokietka, a więc wspólnego wroga zarówno króla Jana, jak i Krzyżaków. Dochowując sojuszu z Giedyminem, polski król wraz z synem Kazimierzem najechali na początku tysiąc trzysta dwudziestego dziewiątego roku na ziemię chełmińską, łamiąc tym samym podpisany z zakonem rozejm. Polskie wojska dokonały na niej sporych zniszczeń, zdobywając między innymi Papowo. Krzyżacy natychmiast wykorzystali ten fakt do celów propagandowych, głosząc, iż polski król walczy po stronie pogan. Na wieść o tym od Łokietka zaczął prawdopodobnie dystansować się przychylny mu dotąd papież, wobec czego najazd szybko zakończono. Kolejnym efektem było oficjalne zawiązanie w Toruniu sojuszu pomiędzy zakonem a królem Czech. Jan Luksemburski jako tytularny król Polski oficjalnie nadał przy tym Krzyżakom Pomorze Gdańskie, co umocniło ich prawa do tej zagarniętej w tysiąc trzysta ósmym roku dzielnicy. W marcu tysiąc trzysta dwudziestego dziewiątego roku wojska czeskie wspierane przez rycerzy zakonnych zajęły ziemię dobrzyńską. Jan Luksemburski przekazał ją we władanie Krzyżakom, po czym nieoczekiwanie wyruszył ze swą armią na wschód. Wyposażeni w machiny oblężnicze Czesi rozpoczęli oblężenie Płocka. Wkrótce potem kompletnie zaskoczony i postawiony w beznadziejnej sytuacji książę Wacław Płocki zmuszony był się poddać i złożyć królowi Janowi hołd lenny. W kwietniu wojska zakonne dokonały najazdu na Kujawy. Po stronie Łokietka stanęli prawdopodobnie Trojden Czerski i Siemowit Rawski, którzy po ostatnich wydarzeniach obawiali się agresji ze strony bądź to zakonu, bądź też króla Czech. Pomimo tego wsparcia polskie siły uległy najeźdźcom, którzy zdobyli i zniszczyli między innymi Włocławek, Przedecz i Raciążek.
Wobec ogromnego zagrożenia ze strony czesko-krzyżackiego sojuszu, Władysław Łokietek dokonał szybkich działań dyplomatycznych. Jeszcze w tysiąc trzysta dwudziestym dziewiątym roku za pośrednictwem swego wnuka, Bolka drugiego Małego, zdołał on zawrzeć ważny na trzy lata rozejm z Brandenburgią i cesarzem Ludwikiem czwartym Wittelsbachem. Z kolei zadaniem jego dziewiętnastoletniego syna Kazimierza było skłonienie do udzielenia pomocy wojskowej króla Węgier. Polski królewicz przybył na dwór Karola Roberta Andegawena w Wyszehradzie jeszcze w tysiąc trzysta dwudziestym dziewiątym roku. Osiągnął on tam sukces, przekonując swego szwagra do działania, jednak doszło także do pewnego incydentu. Według niektórych przekazów miał on mieć romans z dwórką swej siostry, królowej Elżbiety. Miała ona ponoć zaaranżować sekretną schadzkę pięknej Klary Zach z jej bratem, choć wedle innych relacji Kazimierz miał ją zgwałcić. Sprawa wyszła na jaw po jego odjeździe, wywołując gniew ojca Klary, Felicjana Zacha. Węgierski magnat wtargnął wraz z synami i zbrojną służbą na dwór, dokonując zamachu na parę królewską i ich dzieci. Karol Robert został ranny, zaś królowa Elżbieta straciła w trakcie ataku cztery palce. Napastnicy ulegli jednak ostatecznie królewskim strażom. Zemsta węgierskiego króla była sroga, bowiem nakazał on wydziedziczenie i wymordowanie całego rodu Zachów. Ocalała jedynie piękna Klara, która została oszpecona i ku przestrodze obwożona po węgierskich miastach. Historycy nie mają pewności, czy motywacją Felicjana Zacha były czyny Kazimierza, czy też może polityczny konflikt pomiędzy węgierskim monarchą a możnowładcami. Trzeba jednak zaznaczyć, iż przyszły król Polski wyrobił sobie w kolejnych latach reputację kobieciarza i niezbyt wiernego męża. Latem tysiąc trzysta trzydziestego roku Krzyżacy dokonali kolejnego niszczycielskiego najazdu na Kujawy. Wojska zakonne zdobyły między innymi Wyszogród, Bydgoszcz, Raciążek, Radziejów i Nakło. Władysław Łokietek nie mógł tym razem liczyć na wsparcie książąt mazowieckich, którzy zachowali neutralność. Po wycofaniu się najeźdźców z Kujaw dokonał on próby odzyskania ziemi dobrzyńskiej, jednak bez powodzenia. Sytuacja uległa zmianie jesienią, kiedy to polski król uzyskał posiłki od sprzymierzonych z nim Litwinów i Węgrów. Na czele wojsk litewskich stanął sam wielki książę Giedymin.
Koalicjanci wkroczyli na ziemię chełmińską, doszczętnie ją plądrując, jednak oblężenia twierdz w Kowalewie i Lipieńsku były nieudane. Niemniej udało się zawrzeć z Krzyżakami siedmiomiesięczny rozejm. W trakcie wyprawy doszło także do pewnych zgrzytów, kiedy to Giedymin pokłócił się z dowodzącym sił węgierskich i w pewnym momencie powrócił na Litwę. Powodem tego mogła być presja ze strony Karola Roberta Andegawena, aby Władysław Łokietek odszedł od sojuszu z poganami. W efekcie polsko-litewskie przymierze przestało wkrótce de facto funkcjonować. Giedymin zaczął nieco bardziej interesować się sprawami ruskimi, czego elementem był sojusz z księciem halickim Bolesławem Jerzym drugim, przypieczętowany małżeństwem z jedną z jego córek. W roku tysiąc trzysta dwudziestym dziewiątym wydziedziczony przez brata Bolesława Rozrzutnego Władysław Legnicki postanowił sprzedać swe prawa do Legnicy Janowi Luksemburskiemu. Czeski król natychmiast to wykorzystał, przybywając do Wrocławia. dziewiątego maja, chcąc uniknąć zbrojnego konfliktu o Legnicę, Bolesław Rozrzutny złożył mu hołd. Podobnie postąpili też książęta głogowscy, a więc Henryk Wierny, Jan Ścinawski i Konrad Oleśnicki. Niezależność zachował jedynie Przemko Głogowski. Książęta ci zaczęli przeprowadzać dywersyjne ataki na Wielkopolskę w imieniu swego nowego króla i opanowali między innymi Zbąszyń i Kościan. Jan Luksemburski zajął także w tym czasie znajdującą się dotąd w rękach Henryka Jaworskiego część Łużyc. W roku tysiąc trzysta trzydziestym pierwszym bezpotomnie zmarł Przemko Głogowski, który najprawdopodobniej został otruty przez stronników czeskich rządów. W myśl wcześniejszych układów księstwo trafić miało do jego braci i żony Konstancji. Sytuację wykorzystał jednak czeski król, który wysunął roszczenia do ziemi głogowskiej, wykupując prawa do jej połowy od Jana Ścinawskiego. Głogowczycy prawdopodobnie pogodzili się z tym stanem rzeczy, jednak w imieniu wdowy po zmarłym Przemku stanął jej brat Bolko drugi Mały, który objął tam rządy namiestnicze. W maju tysiąc trzysta trzydziestego pierwszego roku podczas wiecu w Chęcinach Władysław Łokietek wyznaczył swego syna Kazimierza na namiestnika Kujaw i Wielkopolski. Nie wiadomo jednak, jakie dokładnie miał mieć z tego tytułu obowiązki i uprawnienia. Mogła to być próba reformy administracyjnej, która umocniłaby władzę królewską. Zadaniem Kazimierza mogło być też przygotowanie obrony przed niechybnym atakiem ze strony państwa zakonnego lub Czech.
W lipcu, po tym gdy dotychczasowy rozejm dobiegł końca, Krzyżacy zorganizowali sporej wielkości najazd na Kujawy i Wielkopolskę. Istnieje hipoteza, wedle której urażony wyznaczeniem Kazimierza na namiestnika dotychczasowy starosta i wojewoda wielkopolski Wincenty z Szamotuł miał dokonać zdrady, spiskując z najeźdźcami. Nie ma jednak co do tego pewności i ponieważ dowodził on później polskimi wojskami, to na pewno został przywrócony przez Łokietka do łask. Celem Krzyżaków stały się Pyzdry, w których to właśnie przebywał polski następca tronu i którego prawdopodobnie zamierzali porwać dla wzmocnienia pozycji negocjacyjnej. Stąd też prawdopodobnie hipoteza o zdradzie, bowiem wiedzieli oni dokładnie, gdzie znajduje się Kazimierz. Po drodze raz jeszcze zdobyli Bydgoszcz i Słupce, jednak oparł im się oblegany Inowrocław. Pod koniec sierpnia dotarli pod Pyzdry, pokonując stacjonujące tam polskie rycerstwo. Kazimierz zdołał jednak bezpiecznie się wycofać. Wkrótce potem padło także Gniezno i Żnin. Pomimo nieudanej próby porwania polskiego królewicza, Krzyżacy rozpoczęli przygotowania do zakrojonej na dużo większą skalę inwazji, w której udział wziąć mieli także Czesi. Okej, także to tyle na dziś, dzięki za oglądanie i zapraszam na kolejne odcinki już wkrótce. Chciałbym także przy tej okazji po raz kolejny podziękować wspierającym kanał patronom, a jeżeli niektórzy z Was chcieliby mi pomóc, aby materiały pojawiały się częściej i były coraz wyższej jakości, to przypominam, że można tego dokonać za pośrednictwem serwisu Patreon. Link do niego znajdziecie w opisie filmu.